Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Counter Strike Global Offensive na moim kanale. Gramy dzisiaj Wingmana z graczem o niku Pika Pika. Musiałem go zmutować, bo kolega bardzo brzydko tutaj przed chwilą mówił. Więc jesteśmy na mapie The Train i zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Ostatnio jak chorowałem, to w miarę ładne heady mi wchodziły, ale dzisiaj powiem wam szczerze, że jest tragedia, jeżeli chodzi o formę i zobaczymy, jak to się przełoży tutaj w Counter Strike. W PUBG powiem wam, że nic nie mogłem ugrać, a jak będzie w CS-ie? Zobaczymy, aktualnie 1 HP. Nie jest to najlepszy wynik. Na ratunek tej rundy. Próbujemy jakieś zagrać 2000 IQ, ale ludzie, to będzie ciężko. Po cichaczu, tam nie ma. Sprawdźmy drabinkę. A i był gość! Wiedziałem, że gdzieś w tych okolicach może się pojawić, ale że aż tutaj tak blisko będzie, to nie byłem pewny. Dobra, kto będzie kolejny? Kto będzie kolejny? Incoming for losing 2000 golda. No, czy my wygramy, czy oni wygramy, nie? Zobaczymy. Dobra, MP5 kupię, polecimy od razu na szybko i spróbuję ich tutaj tak wyklikać. Próbujemy, jedną ludzie gramy fulla, a później będziemy myśleć nad ekorundami, żeby się ratować, jak nie pyknie. Tutaj mamy czysto. Dobra. Mocno bity jeden. Jest drugi, ludzie, no i mamy, widzicie? Czasami warto jest przekupić broń, bo te rundy wychodzą. Jezu, ale czuję się tak niepewnie, ludzie, ta ręka tak nie działa. To nie jest ten aimowy, ludzie, kunszt wygrywania meczy, tylko to będzie tak. Zobaczymy, nie, jak to pójdzie, no trzeba liczyć na szczęście. Pisaliście mi, że nie mam w ogóle movementu, że też nie mam aima w Counter Strike'a. Ludzie, inaczej się troszkę gra w Counter Strike'a, jak się nagrywa, a inaczej się gra w Countera, jak się grało kiedyś turniejowo, nie? Tak się mniej skupiam teraz na meczach. Jest ciężej trochę, nie? Jak sobie komentujecie gierkę i się na niej nie skupiacie. Ale kiedyś wam mogę nagrać taki typowy odcinek, jak się skupiam w 100% na grze. Ale wtedy no, będę mniej troszkę do was mówił. Może to niektórym się spodoba, a w sumie zobaczymy. Można coś takiego spróbować. Dobra, tutaj nikogo nie widzę. Tu też nikogo, więc od nogi może ktoś nam wychylić. Tam się chowamy, żeby nas nie było widać. Patrzcie, to będzie koleś. Czysto póki co, grają na lejta. O, z drabinki już jeden wychylał, drugi jest tam. Dobra, mamy jednego bitego. Dobra. O! No, mi rozdał głowę, 26 mniej. <clears throat> Minus 26. Więc kolego, próbuj, no. Nice, dobra, mamy, ludzie, 2-1 dla nas. Więc no, jedną rundę ja zdobyłem, drugą rundę mój przyjaciel z drużyny zdobył. Więc aktualnie jest wynik jak najbardziej na plus. Spróbujmy AWP. Nie wchodzi z tych kałachów, nie wchodzi z tych emek. Spróbujmy AWP, może tutaj będzie lepiej. Może tutaj coś klikniemy. I też, ludzie, do tych wingmanów powoli chyba trzeba kogoś zaprosić, nie? Bo tak samemu klikać to tak trochę słabo, więc może jakiś tutaj wiedzie Shepardus, Hogatus albo ktoś. Moglibyśmy tutaj kliknąć z nimi też meczyka, nie? Jakiegoś. Smoki poszły, więc kolega tutaj blokuje giereczkę. Teraz patrzcie, pyk.
Oj, poszedł strzał z kałacha. A tutaj z AWP mierzę. Jest jeden frag. Jeden frag już siedzi, na odnodze nikogo nie mamy. Czy w dwójkę wychylał, czy jednak nie? Tam jest czysto, tutaj. Też czysto póki co. Może być odnoga. Ta odnoga jest, ludzie, całkiem możliwą tutaj miejscówką do zagrania, więc się wcelujmy. Nawet spróbuję podejść, delikatnie. Jednak nie udało się. Pika pika, mój gość z drużyny zdobył tutaj dwa fragi, więc no. Póki co 3-1 dla nas. Ogólnie po stronie CT wydaje mi się, że na trainie jest dużo, dużo łatwiej, jeżeli chodzi o te wingmany. Czekajcie sobie, zobaczę tutaj podgląd, czy mnie tutaj w ogóle widać, czy ta kamerka działa. I zobaczymy teraz. Kolejna runda. Push, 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 moi drodzy. 2-1, 2 statystyki. Miał być PUBG dzisiaj, ale czekam na aktualizację, bo się sezon kończy. Najprawdopodobniej jutro nowy pasik wiedzie. Więc może sobie nagramy coś z tego nowego event passu. Więc też zrobimy coś takiego. I ten jeden dzień zrobimy sobie luz z tego PUBG'a. Odpoczynku tutaj nie ma. Jest na odnodze. Jest jeden, jest paka. Oj, jak są kanapki, ludzie, to już jest pograne. Chyba czegoś wiedzie i wiecie, dwa instaheady. O ty. Na pociągu siedział. Widzieliście go? Jakiś szwagier? Jest tam, jest tam, czeka, on czeka, on czeka do końca. Oj, nie wstał. Dobra, mamy go. Myślałem, że wstanie jeszcze raz, ale nie wstał. Do końca tam siedział. Dopiero później dygnął lekko, ta głowa była pewna, nie? Ale trzeba było tutaj uważać, żeby nas nie wyklikał. Dobra, bierzemy tutaj Nade'a, bierzemy tutaj Smochana. Uzupełniamy granaty na maksa. Jedziemy, ludzie, z kolejną rundziałką. 4-1 dla nas. Wynik jak najbardziej na plus. Więc lecimy dalej. No te wingmany wygrywamy, no wygrywamy. Wygrywamy dosyć gładko. To mi się w miarę podoba. Tam czysto, tutaj. Odnoga też czysta. Popatrzmy tutaj za WP, nie ma nikogo. Wchodzą jakieś smoki. Pyk, rzućmy tam najda, jak wchodzi już jeden. Jest koleś na odnodze, dobra, pyk. Dobra, wiemy już gdzie. Aj, zeszło, zeszło, zeszło. 121 na odnodze. Gość mi zabrał w czterech strzałach. No i teraz mój kolega żółty, gracz z żółtym znacznikiem, próbuje tutaj pocisnąć. No i czekamy, liczymy na niego, liczymy tutaj na jakiegoś fragensa pięknego. Dobra, oj, koło głowy gościa AWP podniósł przeciwnik. Będzie, ludzie, tutaj close, będzie close. Jednak ugrał, jednak ugrał, jednak lepszy. <clears throat> Mamy kolejnego ace'a od mojego sojusznika. No dzisiaj powiem ci, że mój drogi widzu, chłopy tutaj naprawdę klikają z mojego teamku. Ja zawodzę troszkę formą, nie? Spodziewałem się tutaj jakiegoś skillsa, ale jednak no idzie jak w PUBG. W PUBG idzie tragicznie, tutaj idzie tragicznie. Nie wiem, może trzeba w GTA trochę pograć, albo może troszkę w Forza, jakieś samochodówki, żeby się odluzować. Zobaczymy, dobra. Leci fire.
Popatrzmy tutaj na odnodze, czy coś się dzieje. O, jest frag, teraz ludzie, <clears throat> moja chwila prawdy. Dobra, muszę się wykazać, jeden mi uciekł. Tego słyszałem na tym pociągu. O ty wariacie. O ty! <clears throat> Drugi był w drabince. Jest plancik, dobra, dwa fragi dla mnie. No i git! <clears throat> No i git, moi drodzy. Myślałem, że teraz będzie jakaś strata, ale udało się tutaj wrócić do tego meczyku i mamy fragę, mamy rundę, nie? 5, 6-1 dla nas. Zostało nam tutaj jeszcze 3 rundy do zwyciężenia tego meczu. Póki co wynik, no, elegancki. Ostatnia runda w tej połowie, więc na 7-1 może wyciągniemy. Dobrze, że tylko jedną rundę straciliśmy, nie? Jest dojazd, idzie tutaj pięknie. Więc no, podoba mi się to. Podoba mi się jak najbardziej wynik. Więc pyk, decoy leci jakiś. Tutaj czysto, tam czysto. Oni chyba się już tak troszkę mogli poddać w tym meczu, nie? Póki co im to tak średnio idzie. Próbujemy tutaj podejść z tej odnogi. Nie sprawdzamy pozycji, to jest takie niebezpieczne. A to jest czysto, więc mamy gości od BS-a. Mamy gości tutaj od standardu. Jest strzał jakiś z AWP? Dobra, jest jeden frag. Tam jest chyba AWP, albo mi się przewidziało. Nic nie wiadomo. Elektrody jakieś tutaj lecą. Tu mamy paczuszkę. Gość od nogi może wyjść. Nie wiem czego, ale spodziewam się przeciwnika od odnogi. Popatrzmy sobie tutaj. Od CT też gość może przejść. Taki wiecie, zrobić mind game. Próbujemy mu flika zrobić. Fast scope'a z AWP. Oj, słyszał mnie jak tupnąłem. Podejdźmy tutaj. Sprawdzamy pozycyjkę, niby czysto. Tam jest paczka. Rzućmy tam granacik. Pyk, no i mamy ludzie, 7-1. Więc udało się ugrać nam kolejną rundę. No i widzicie, gdybym został na tej, tutaj na tej SC, to jest bodajże SK, to bym mógł gość na blisko wyklikać, nie? A tak go ograliśmy tutaj taktycznie i mamy 7-1 dla nas, elegancko. Bierzemy teraz Glocka, o Jezu, jak mi ślina źle zaleciała. Bierzemy teraz Glocka i lecimy ludzie tutaj po zwycięstwo, nie? W tym meczu. Brakuje nam dwóch rund, żeby wygrać. Jak wygramy pistoletówkę, to wydaje mi się, że ten mecz powinien być już dla nas bez najmniejszego problemu, ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy tutaj ludzie nie wrócą, bo to jest mapa CT bodajże, nie?
Jeżeli chodzi o tego wingmana, patrzcie, jest jedna głowa rozdana. A wariata nie daliśmy ubić rady, no i mamy dwa heady. Zielony gracz dwa heady nam strzelił. Mamy tak zwanego two headshota. No i ludzie, 7-2 dla nas póki co. Dobra, czy gramy eko, czy gramy fulla? Przedtem poszło dobrze, więc spróbujmy teraz. Nie Gaila! Chciałem Uzi kupić. Ale dobra. Nic się nie stało takiego strasznego. Rzucamy tutaj bombkę i suniemy, ludzie, prosto na tą odnogę, nie? Tą alejką sobie biegniemy, no i dawaj, wariacie. Ivy. Chłop lekko bity. Dobra, jest gość jeden Ivy z prawej strony. Krew sobie oczywiście tutaj szybko czyszczę. Dostał gość po głowie. On jest zbity po głowie, no 100%. Ale się nie udało. 74 mniej. No i wiedziałem, że dostał po głowie. Chciałem go szybko zmontować i tego drugiego tutaj obrócić, bo wiedziałem, że będę miał plecy zachodzone. No ale się nie udało. Dobra, i Korant, now. Więc kolego, gramy eko rundę jedną, a później ciśniemy. 7 do 3. Wiedziałem, że się mogą odbić. Wiedziałem, że ten wynik może jeszcze być tutaj elastyczny w miarę. Bo to jest, jak mówiłem, po CT tutaj łatwiej się gra troszkę. Tylko mało też goście mega zdobyli, jeżeli chodzi o tę rozgryweczkę. No i dobra, jest palak, jest palak, jest palący rzucony. Oj, kanapki kolega zostawił na respie. Więc idziemy po te kanapeczki. Bo gra bez kanapek to tak trochę unlucko. Dobra, tościki wzięte i lecimy, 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 lecimy tutaj do góry. Czy któryś się skusi na jakiś marny raszyk, czy jednak będą lecieć do końca, nie? Tego nie wiadomo. Spróbujmy tą drabinką zejść, może ktoś tutaj będzie. Było strzelane tutaj. Próbuję zejść, jest! Jest przeciwnik, jest przeciwnik. 16 mniej mu wziąłem, ale fraga z tego nie ma. Dobra, 4-7. 4-7. Lecimy, ludzie, sobie z kolejną rundą. Bierzemy kałacha, próbujemy to teraz skończyć. Jak teraz nie pójdzie, to będziemy mieli później problem mały, nie? No i widzicie, po CT się łatwo klikało, po te rundy jednak uciekają. Jednak te rundy uciekają, tak łatwo nie jest. No ale trzeba próbować. Jezu, jak mi się fryz tutaj popsuł, nie? Dobra, 4-7, 4-7. Musi być winek teraz. Skanujmy troszkę, nie ma nic z tego. A rzućmy tam Mołotowa. Rzućmy tam Nejdzika. Poskanujmy jeszcze troszkę, może ktoś tam stoi. O, jest tutaj też palak od przeciwnika, jest tutaj nejdzik od przeciwnika. I wychylamy. Czysto. Dobra, raz, dwa, trzy, ogień. Tam nie ma nikogo, tutaj nie ma nikogo. Od CT będzie gość. Od CT mamy ziomeczkę na 100%, nie mam tutaj flashbanga. Próbujemy zachodzić. Był na daleko, za wagonem. Oj, chill wagon jednak nie działa.
O ty gnojku mały, ty. Lekko bity, ale fraga tutaj nie ma. Mamy tutaj kanapeczki. Chłop jest obity. Dobra, leży. A to jeden był tylko, ja myślałem, że dwóch tu jest jeszcze. A to był jeden, dobra, nie popatrzyłem na to, więc jest runda ugrana, 10 HP tylko, więc było naprawdę close. I lecimy, ludzie. Ostatnia runda, mam nadzieję, że będzie wygrana. Mam nadzieję, że tutaj ten mecz ukończymy i się przeniesiemy zaraz na drugą mapkę, nie? Zobaczymy jeszcze, zobaczymy, jak to nam pójdzie, bo póki co, no, wyrównują chłopy ten mecz i wynik, no, ucieka. Jest 4 do 8, ale nie jest to taki pewny winek. Patrzcie, próbujemy szybką drabinkę zagrać. Pach, pach. Nie ma nikogo, tutaj czysto. Wariat głośno wchodzi, jest jeden na odnodze. Nietrafiony strzał, a tutaj drugi na SC. SK i odnoga. SK jest AWP. SK jest AWP, z odnogi jest kolejny koleś. No i ludzie, 5 do 8. Czy się przeniesiemy na następną mapę? Zobaczymy jeszcze. 5-8. Dobra, mamy 4950. Goście chcieli grać AWP-ami i chcą się bawić snajperki, więc ja też się pobawię teraz snajpereczką. Wyciągamy mocny kaliber tutaj z naszej kieszeni i próbujemy teraz pocisnąć tutaj wariatów. Więc C4, mamy tutaj AWP. No i ogień, patrzcie. Pyk. Cisza, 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 cały czas jest tutaj. Tutaj nic nie widać na razie, to trzeba obczajać, nie? Tu mamy tego takiego pikselka, na który możemy wyciągać. Ale póki co nie widać. Będzie ziomek w SC z AWP. No to SK trzeba uważać. Jest SK. Dobra, SK leży. Drugi będzie na odnodze. Nie wiem czemu, wydaje mi się, że to będzie grana. Jest, od CT. Wyklikał mnie. Dobra, wariacie, dajesz. Dajesz, panie żółty. Musisz tutaj wyklikać. Dajesz, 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 dajesz. Pika, pika, pika. Strzelę mu hedzika. Jest to AWP Ziombel. Oj, ładnie zagrywa. Ładnie zagrywa, bo zachodzi tutaj na SK. I w tej SC może być ten koleś, nie? Więc spokojnie, patrzcie, patrzcie, tutaj. Po cichutku, powolutku na szpulę, pyk. I czy tu będzie frag zaraz, moi drodzy? Nie ma fraga, jest snajperka. Jest snajperka, wszystkie pozycje sprawdzane. No stamtąd mnie goś zdjął, nie? Ale on wie, że tam ma pakę. Może być też akwarium. Może być gniazdo na górze. Więc na to musi goś uważać. No i się nie udało. No i się nie udało, ludzie. 6 do 8. Więc ucieka nam to. Ucieka nam to strasznie. Próbujemy tutaj wracać. Jedną eko możemy zagrać. Zobaczymy, czy on kupi coś, czy będzie eczko grane. Jest eko grane. Jest grane eko, przeładowanie było rzucone. No i próbujemy! Albo remis, ludzie, albo tutaj się szykuje nam wygrana z naszej strony. No zobaczymy, goście próbują odbijać mocno dosyć. Daj to od nogą, jak zraszujemy, to jest szansa na zrobienie tego jeszcze, nie? Więc próbujemy, próbujemy.
Lewa, prawa, lewa, prawa, szybki rush. Pyk, wyskok, nie ma nikogo. Od CT tutaj nikogo na razie nie widzę, wyskok. Jest wjazd BS-a, o, jest zagrany. Augers, ale mi tutaj rzucił smoke flasha. Jest jeden head. Ammo się skończyło w Glocku. 22 mu wziąłem, ale ludzie, mało brakowało. Mało brakowało, byśmy taką rundę mogli ugrać kozacką. Ajajaj. Było close, było naprawdę close. Gdybym miał ammo w tym Glocku, nie? Gdyby się nie bawił tymi strzałami takimi na serii. Ajajajajajaj, jak malutko zabrakło, ludzie. Tak blisko, tak blisko, jak Virtusi awansu do IEM-u, nie? Stary skład. No, nie wyszło, no nie wyszło. Dobra, lecimy dalej. Ex-Virtusi już w tym momencie. Dobra, dajesz, kolego, musimy. Jeden leży. O, to jest sniper boy. Smoke, dobra, graj tym smołczanem. Dobra, ludzie, musimy. Powiedzcie mi zaraz, ale masz gówniany movement. No ludzie, no próbujemy, próbujemy. Czysto. To może pyknąć. Ostatni ziomek to jest snajper. Widziałem go, dobra, gość był widziany. Jest, ludzie, head strzelony. 9-7 wygrany meczyk. Oj, udało się, udało się, ale było naprawdę blisko. Było naprawdę close, ale dzisiaj, ludzie, wyjątkowo będzie tylko jeden mecz na odcinku. Jeżeli wam się materiał spodobał, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień i może chcecie ze mną zagrać, może byśmy kogoś tutaj sobie wylosowali, bo w sumie mi się te wingmany nudzą. Jeżeli macie mikrofon, jeżeli chcielibyście ze mną zagrać, dajcie znać w komentarzach, a ja się z wami żegnam po raz kolejny. Trzymajcie się. Jezu, do następnego, cześć wam!